Witam serdecznie wszystkich traderów. Dada z tej strony, mówi do Was z Dadas Trading Room z platformy Discord, do którego to Dadas Trading Room bardzo Was zapraszam i prosiłbym wszystkich nowych członków, którzy dołączą, żeby się nie przejmowali tym, że akurat nikogo nie ma i nikt tam nie chce rozmawiać, tylko sami tą rozmowę w jakiś sposób podtrzymywali, czy być może nawet ją inicjowali, prawda? Więc ja dzisiaj miałem bardzo taki, kurde, dziwny dzień, bo wstałem o 8 rano i już chciałem, kurczę, podchodzić do komputera i tak dalej, ale coś mi tam nie pasowało, się położyłem na chwilę jeszcze raz i kurde, obudziłem się o wpół do pierwszej. No i <laughs> zdziwiony wielce, która to jest godzina. No i tak o właśnie. No i w ogóle taki dzień był dzisiaj właśnie przez to taki dziwny. No i jakoś taki letni nawet, nie tylko, że wiosenny, a letni, bo kurde, temperatura aż prawie 20 stopni i raptownie nie wiadomo skąd się wzięła. Może to i dlatego, nie wiem. W każdym razie <laughs> czas zrobić podsumowanie dzisiejszego dnia, no bo dzisiaj tak, dzisiaj dzień był taki, no rynek się praktycznie otworzył. Popatrzmy sobie tutaj, jak się rynek otworzył. No rynek się otworzył raczej tak normalnie, coś tam zrobił, skonsolidował lekko w dół, a potem już poleciał do góry. Jak poleciał do góry, to tak jak ja już wstałem, to już dawno było potem pozamiatane po tej górze, prawda? I ten, no bo w pół do pierwszej, no to już gdzieś tutaj było, tutaj i ten, później nawet i ten. No i tak patrzyłem na ten wykres i mówiłem sobie, kurczę, no wszystkie, o, byłem w tej sytuacji tutaj, tam. I tak patrzyłem na ten wykres i mówię, no wszystkie tutaj, wszystkie znaki na niebie i na ziemi, tak powiem, wskazują na to, że będą chyba iść dalej do góry. No więc kurczę, zrobiłem tutaj wszelkie pomiary tam DSWS-owe i tak dalej. Czy to tak, czy to tak, o i myślałem sobie, no tutaj kurczę, wszystkie znaki na niebie, na ziemi pokazują, że będzie kontynuacja do góry. No więc tak jakoś się tutaj zasadziłem i wszedłem w longa. Czy wszedłem po dobrej cenie? Nie za bardzo po dobrej, znaczy nie za bardzo po najlepszej. Ale no liczyłem, że tam przynajmniej jeszcze zretestują, kurde, ten R4, prawda? No a oni, że tak powiem, dosyć solidnie pokazali mi, że tam jakieś 7 pipsów zrobili. Ja tutaj się w ogóle nie podtrailowałem, no bo miałem takiego pomysłu, żeby dzisiaj po prostu pozwolić cenie pojechać, tak? No i skończyło się na tym, że kurczę, wychodziłem z palca, tak? Na minus 80 pipsów i W tym momencie już rynek nie dał mi żadnej nadziei na to, że będzie rósł. No to się odwróciłem półtora lota, prawda, czyli 3 razy tyle, ile tutaj wszedłem, w drugą stronę, żeby tą pozycję odrobić. No i widzicie, że rynek dokładnie w tym momencie zamiast kontynuować w dół, no to zaczął iść z powrotem, tak? Zaczął iść z powrotem, ja już tam byłem przygotowany, mówię, ja pierdzielę, kurde, tam take profit daleko postawiłem. Mówię, co oni wyprawiają? No tak jakaś kiszka tutaj totalna się dzieje, prawda? No i ten, no i tak czekałem, czekałem, coś tam i robiłem inne rzeczy. No i potem raptownie zaczęli spadać. Jak zaczęli spadać, no to kurczę, już jedyne na co się nastawiłem, to na odrobienie tamtej straty z ewentualnym jakimś zyskiem. No i dokładnie jak rynek już tutaj był niżej, no to ja zacząłem podsuwać, trailować stop loss do takiej ceny, żeby mieć jakiś zysk z tego, prawda? No i kurczę, no i widzicie, no i oczywiście, no jakby nie, no nie mogli pojechać dalej od razu, tylko musieli najpierw mnie wyciąć, prawda? Tak jakby wiedzieli, że Dadas tam postawił zlecenie, tak? No, oczywiście wiedzieli, tak samo jak tutaj, jakby wiedzieli, że Dadas postawił tam zlecenie buy, znaczy sell, a tutaj tak jakby wiedzieli, że Dadas postawił zlecenie buy. No, wszystko kurde, tak jakby wiedzieli, nie? Oczywiście mnie wycięli, po czym żwawo polecieli w dół. Prawda? No. I tutaj kurde, potem następna sytuacja, gdzie już patrzę na to, mówię, ładnie się trendzik rozwija, wcale nie widać, żeby miał tutaj ochotę cokolwiek innego robić. No to zasadziłem się tutaj na shorta, tak? Także tutaj z Dadas, no tutaj będzie zawsze pokazywało DTRM, nawet jak będę miał DSWS-a, no bo jest ekspert zarządzający Dadas Trade Rulerem, a nie DSWS-em, prawda? Tutaj. No i mówię, no i pomierzyłem sobie, mówię, no to tutaj tak dosyć prosto, kurde, nie ma za bardzo co kombinować, tak. Sobie tam odstawimy, żeby to można było skasować łatwiej. O, w ten sposób i lecimy na dół. No i oczywiście, kurde, czy nawet nie w ten sposób dokładnie chyba, czy to było w taki sposób?
No. Ok, teraz sobie to skasujemy. No, w taki sposób było, bo tutaj mamy ten take profit, prawda? Dokładnie take profit tam gdzie linia. No. No i w tym momencie, kurde, wskoczyłem. No fakt faktem, że nie wskoczyłem po najlepszej cenie, mogłem tutaj, kurde, wskoczyć, bo tu była jakaś taka idealna okazja, gdzie można było momentalnie wskoczyć po lepszej cenie. No, nie mówiąc, że tam była jeszcze lepsza cena, no ale kurde, jakoś ja się tam nie zebrałem do tego, żeby w tamtym miejscu wejść. Tylko się dopiero zebrałem, żeby tu wejść. No ale mówię, tutaj też rynek dał troszeczkę lepszą cenę do wejścia. No i oczywiście, no jakby nie, no kurde, ja już tutaj tradycyjnie rynek wyszedł w dół, mówię, cholera, podtrailuję sobie, bo czort wie, co to z tym będzie. No i kurde, no i oni w tym momencie z powrotem i mnie, kurde, wycięli. A potem, no fakt faktem, że tutaj to jeszcze przez dobre, czyli przez dobre 15 minut tutaj chodzili góra, dół, góra, dół, coś tam testowali. A potem sobie poszli, no i oczywiście take profit zaliczony. Już nie mówiąc, że nawet pomiar jakiś tradycyjny z DSWS-a, no to nawet S5 zostało zaliczone, prawda? Tutaj, no. W pomiarze tradycyjnym z DSWS-a. A nawet zaliczyli tutaj pivot Dadasa, czyli dzienny, prawda? No tutaj nie mamy tych wskaźników akurat. No. No to kurczę, no w ten sposób. Ja cholernie mi się to nie podoba, kurczę, że mnie tak wycinają, po prostu sobie tak wycinają. No fakt faktem, że udało mi się odrobić, udało mi się jakiś zysk zrobić, czyli tak powiem konto powolutku, cały czas idzie do przodu. Nie, to nie chcę tego. Które to jest? Cholerstwo. To. O. Prawda? O, konto powolutku idzie do przodu. No ale kurde, powolutku. Tutaj mogłoby być znacznie więcej, prawda? Ach jo. Tak to jest, kurde, prawda? No, taki rynek. Zawsze, kurde, coś wymyślą. No ale cieszę się, bo niektórzy koledzy tutaj korzystający z moich systemów pokazują nawet całkiem ładne wyniki. Lepsze ode mnie. I prawda, tak samo potrafią odrobić stratę, jeżeli nawet przez jakiś okres mieli, znaczy wpadli w jakąś no, manię wiedzenia, co rynek zaraz zrobi, a potem pogodzą się z trendem i odrobią, prawda?
A to mniej więcej tak to działa. Okej, no. No to wszystko na ten temat dzisiaj. No tutaj dzisiaj więcej nie ma coś za bardzo do omawiania. No to się właśnie stało, nic innego się nie stało. Jakbyśmy chcieli popatrzeć, jakie były w ogóle inne możliwości, no to tych możliwości było mnóstwo, no bo dla porannych ptaszków, no to tutaj były nawet takie bardzo proste możliwości, typu, że po prostu wchodzimy i na tutaj to zarówno czy z DTRM-a, czy tutaj mamy obydwa wskaźniki razem, DSWS i DTRM, tutaj jest Take Profit DTRM, a tutaj poszczególne R4, R5, wszystko zostało zaliczone ładnie, czyli poranne ptaszki nie miały się tutaj o niczym co zastanawiać, tylko ładować się w longa i jechać, póki trend jeszcze daje, prawda? Tam też trend dawał jeszcze dalej, no i dopiero no, nawet tutaj na otwarciu tego Frankfurtu, prawda? Tego Londynu, na otwarcie Londynu tutaj nawet jeszcze jechał trend. Ech. O, jeszcze na otwarcie Londynu, kurczę, też dalej jechał trend, bo tutaj znajdował sobie wsparcie w trendzie, prawda? No. No i dopiero taki większy sygnał właśnie tutaj odwrotu, no to tutaj i ta czerwona. No więc i tutaj była ta korekta i załóżmy, że ktoś by tutaj wszedł, no tutaj właśnie rynek nie dawał zbyt dobrej ceny na wejście w tą korektę, no bo tylko ta świeca była zasadniczo na wejście w korektę. No i tutaj nie było dobrej ceny, takiej bardzo dobrej, optymalnej, no ale zabrać się w tym obszarze właśnie z trailingiem, no to nadal mamy jeszcze tutaj jakiś zysk, chociaż tutaj żaden take profit nie zostaje zaliczony. No ale to właśnie wtedy świadczy o tym, że jeżeli rynek nie chce żadnego takiego profitu tutaj ani R4, ani z DTRM-a, to po prostu znaczy, że kurczę, że no niestety, ale coś nie jest z tym kierunkiem tak, prawda? No i właśnie dlatego ja tutaj po tych sygnałach, jak widziałem ten sygnał i widziałem ten sygnał, no to miałem jak najbardziej podstawy, żeby zacząć kombinować coś właśnie w tym stylu, tak? Czyli żeby tutaj kombinować tak i tutaj kombinować o tak i w tym momencie rozpatrywać właśnie longa na kontynuację. No i miałem trend za sobą, prawda? No pewnie, że lepszym, korzystniejszym wejściem byłoby, prawda, gdzieś tutaj niżej na tych odbiciach, bo wtedy Tam nawet, a wtedy wychodzi nawet 25 pipsów, no biorąc pod uwagę trailing, to by nie było tam tych 25 pipsów, może tam z 10 albo coś takiego. No ale znacznie lepiej niż 4, prawda? Natomiast czy ja mogłem w tym momencie wiedzieć, że rynek nie chce kontynuować i robić wyższego szczytu? No, nie za bardzo, ponieważ tak, poziom, jeżeli sobie przewachlujemy poziom R4, no to on w miarę wypada tutaj gdzieś na poziomie takim tej sufitki, która jest jakaś szansa, że powinna być jeszcze zretestowana. Chociaż fakt faktem można powiedzieć, że rzeczywiście byśmy spróbowali to trochę obniżyć, o, w ten sposób, to tutaj cena w tym miejscu rzeczywiście tak jakby przetestowała tą sufitkę, a potem już nie chciała. No ale tutaj, tak powiem, na zasadzie, że trend był po mojej stronie, przynajmniej no, ten trend, który widzimy, był po mojej stronie. No więc tak kombinowałem, że rynek być może jeszcze dalej pójdzie. Czyli tak de facto to nie zrobiłem tutaj większego błędu. Jedynym błędem, do jakiego mógłbym się przyznać, to błąd w tym momencie nie wyjścia z transakcji w odpowiednim momencie, czyli nie zarespektowania tego poziomu stop lossu, tylko puszczenia rynku dalej, prawda? No bo tak naprawdę to powinienem zaakceptować ten poziom stop lossu i dopiero potem popatrzeć, co się dzieje dalej, tak? Natomiast to był jedyny błąd tutaj. Znaczy też jeszcze drugi błąd, który można też uznać za błędem, właśnie za błąd, jakby to nazwać, błąd bycia zbyt mądrym albo wiedzenia więcej niż rynek, to jest to tutaj, ta price action, czyli fakt, że rynek de facto nie wyszedł, nie przebił tamtej linii, która się nie na darmo nazywa long BO line, tak, czyli long breakout line. No nie było breakoutu i retestu, więc skoro nie było breakoutu i retestu, no to ten kontekst po prostu nie jest kontekstem pasującym. Natomiast gdybyśmy popatrzyli z tego punktu widzenia, no to wtedy mamy tutaj, o, tutaj mamy breakout. No i ten breakout jest na tyle dynamiczny, że nie ma już retestu tej strefy, a czyli tutaj warunki się nie zgadzają, cena jest uciekła, tak że tak powiem. No właśnie.
W tym momencie, a to już możemy tak zostawić. W tym momencie cena jest po prostu uciekła, więc że tak powiem, moim grzechem tutaj było właśnie widzimisię, a brak tej właśnie takiej takiego solidnego przemyślenia, co to właściwie się tutaj na tym rynku dzieje dziś, w tym momencie, prawda? No i okej, dobra, to wszystko na temat. Zaraz tutaj za jakieś tam 15 minut, czy niecałe 15 minut będziemy mieli przerwę. Potem zaraz następny dzień, także zobaczymy, co następny dzień przyniesie. Na razie dzięki, trzymajcie się wszyscy zdrowo i do następnego, do usłyszenia, do zobaczenia, cześć.